Szukasz ciekawego, a jednocześnie prostego i niedrogiego przepisu? Bądź z nami co tydzień na Szlaku Smaku, gdzie razem z Darkiem Kuźniakiem przygotujemy dla Ciebie przepisy na pyszne przystawki, zupy, dania główne i desery. Znajdziesz je co tydzień w naszym menu na Szlaku Smaku, w sklepach i na kanale YouTube.
Naszym głównym daniem będzie polędwica wieprzowa. Co będziemy do tego potrzebować? Przede wszystkim polędwica wieprzowa, olej, migdały, brokuły, pieprz, mąka, sól, jajka i patelnia. Polędwica już jest oczyszczona, więc kładziemy ją po długości. Kroimy na takie kawałeczki. Następnie delikatnie za pomocą dłoni rozgniatamy mięso na desce. Proszę bardzo. Widać? Nie klepiemy młotkiem. Kolejny. Kolejny. W międzyczasie wstawimy wodę, aby wrzucić brokuły, żeby były al dente i do tego przesmażymy migdały. Także danie również będzie delikatne, choć powiem szczerze, że mięso będzie panierowane. Ale zobaczycie inaczej jak. Ok, i jeszcze ten mały kawałeczek. Jak ten się nie chce, delikatnie nożem. Dobrze. Mięso solimy. Doprawiamy solą, doprawiamy pieprzem z każdej strony. Przekładamy i znów sól, pieprz. Jajka już wcześniej rozbiłem, także mam tutaj rozbite jajka, czyli mamy jajka, do tego mąka, około 2 łyżek. Chodzi o to, aby mięso na początku obkleić w mące, następnie przerzucić do jajka i położyć na rozgrzany tłuszcz. Wtedy jajko nam będzie rosło. Mąki, którą sobie obtoczymy mięso. Każde mięso starannie trzeba obtoczyć i następnie będziemy maczać w jajku. Eskalopki. Może pokażę, jak to będzie wyglądało. Każde będziemy maczać w jajku, a następnie układać na gorącej patelni. Czyli tak naprawdę będziemy je smażyć maksymalnie 5 minut. Patelnia już jest gorąca, mięso sobie wrzucamy Nie będę sparzył wszystkiego. O, wstawiłem mięso do jajeczka. Mam taką małą pęsetkę, która się też przydaje w kuchni, żeby nie brudzić rąk. I układamy na patelni mięso. Ułożymy sobie na talerzyku brokułki. Ale piękne. Naprawdę solidna porcja. Do tego prażone migdały. Mięsko gotowe. Przyciągamy, żeby cały tłuszcz zszedł na dół. I pod kątem przekładamy na talerzyk, aby pozbyć się zawartości tłuszczu. Nadmiaru, przepraszam, nadmiaru tłuszczu. I mamy danie. Myślę, że będzie to naprawdę... Zrobiłem tutaj raczej na dwie osoby niż jedną, chociaż są faceci, którzy też potrafią taką wielką porcję zjeść, ale jest tu 150 gram mięsa. A jeżeli Państwo chcą zobaczyć więcej przepisów, zapraszam na kanał YouTube Na Szlaku Smaku. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.